Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest kolejny Energy Drink, a w nim elektryki z Chin na celowniku. Gazprom wisi Niemcom miliardy euro, a Polacy mogą to wykorzystać. Z kolei 1/3 przerobu ropy na południu Rosji zniknęła przez dronopad Ukrainy. Zapraszam. Energy Drink, czyli nagrania krótkie, ale treściwe o sektorze energetycznym, które jest ważne dla każdego z nas, czy to ze względu na portfel, czy to ze względu na troskę o klimat, czy to ze względu na nasze życie codzienne, bezpieczeństwo, także to bezpieczeństwo militarne. Sektor energetyczny ma wpływ na każdego z nas, wiemy to po kryzysie energetycznym. W tych nagraniach na tym kanale opowiadam o ważnych zdarzeniach z tegoż sektora, próbując wytłumaczyć to, co robię od lat na zajęciach ze studentami, czy prowadząc analizy sektora energetycznego od 2009 roku. Nie inaczej będzie dzisiaj. Dzisiaj przygotowałem trzy, moim zdaniem, ważne informacje z sektora energetycznego i tak się składa, że wszystkie dotyczą reżimów, dyktatur, które mają kłopoty przez to, co robią w sektorze energetycznym na różne sposoby. Czas na pierwszą informację. Elektryki z Chin na celowniku. Komisja Europejska zagroziła chińskim firmom, że wprowadzi cła na samochody elektryczne przez to, że jej zdaniem państwo środka wprowadzi nieuprawnione wsparcie dla tychże firm, prowadząc politykę dumpingową, prowadząc do tego, że chińskie elektryki zalewają rynek, są oczywiście tańsze, wygrywają z konkurencją europejską, ale dzieje się to niezgodnie z przepisami o wspólnym rynku europejskim. No i komisja nie wprowadziła jeszcze ceł, ale zasygnalizowała, jakie to mogą być cła. Mogą objąć firmy BYD 17,4%, Geely, bardzo ważna firma, bo to ona ma zapewnić platformę samochodowi elektrycznemu Izera z Polski. Ona ma dostać 20% cła, no i SAIC 38,1%. To dużo czy mało? Dużo mniej niż wprowadzili Amerykanie, którzy zastosowali nawet 100% cła, walcząc z tym samym zjawiskiem u siebie. Zachód chce ograniczyć napływ taniej produkcji samochodów elektrycznych, ale nie tylko z Chin, z tego względu, że zaczyna przegrywać. To Zachód wykreował pewne technologie, które teraz obniżają koszty, a Chińczycy są w stanie bardzo skutecznie produkować niskim kosztem takie produkty jak właśnie samochody elektryczne, z zastrzeżeniem, że oczywiście ani nie mają u siebie ambitnej polityki klimatycznej, ani nie przestrzegają praw człowieka, więc koszty pracy też mają dużo niższe, wspominając chociażby krwawą fotowoltaikę produkowaną tam, gdzie żyje mniejszość ujgurska prześladowana przez władze chińskie.
Więc komisja zagroziła Chińczykom, że wprowadzi te cła, dając czas do 4 lipca na rozmowy z władzami chińskimi, bo być może te cła jeszcze nie będą wprowadzone, jeżeli uda się z Chińczykami dojść do jakiegoś porozumienia zgodnego z zasadami Światowej Organizacji Handlu. Komisja Europejska liczy teraz na to, że władze chińskie zaproponują jakieś rozwiązania, żeby ceł nie trzeba było wprowadzić. Czy Państwa zdaniem taka polityka lustrzana względem tego, co zrobili Amerykanie i Joe Biden w ostatnim czasie, jest zasadna? Czy to jest sposób na walkę z konkurencją chińską? Co to oznacza dla konsumenta? Droższe samochody elektryczne, mniejszy dostęp do nich? A może widać, że nie radzimy sobie z zielonymi technologiami w Europie i trzeba do nich podejść trochę inaczej, żeby nasz przemysł nie wspierał rozwoju gospodarki w innych krajach, tylko bardziej u nas. Niezależnie od tego, jaka będzie odpowiedź na to pytanie, widać poważne zjawisko deglobalizacji, ponownego fragmentowania rynków, zamykania się na siebie różnych graczy spraw międzynarodowych, no i generalnie ten proces nie jest korzystny, bo pauza strategiczna przełomu XX i XXI wieku się kończy. Łańcuchy dostaw były przerwane najpierw pandemią, potem różnymi tąpnięciami geopolitycznymi i chyba nie ma powrotu do przeszłości. I fakt, że elektryki z Chin są na celowniku Komisji Europejskiej, pokazuje, że mamy nową rzeczywistość, w której twarde interesy gospodarcze będą dzielić graczy, będą powodować coraz większe napięcia i w sumie dobrze, że pojedynkujemy się na cła, na samochody elektryczne, a nie na czołgi i inny sprzęt wojskowy, oby tak toczyła się ta rywalizacja cały czas w sposób mimo wszystko cywilizowany. Następna informacja, którą przygotowałem w Energy Drinku w tym tygodniu, to fakt, że rosyjski Gazprom wisi Niemcom miliardy euro, a Polacy mogą to wykorzystać. Zacznę od tego, że w ostatnim czasie Gazprom ma cały czas złe wieści. Najpierw miał rekordowo niski eksport, potem rekordowo wysoką stratę w wynikach z 2023 roku, o czym też mówiłem w jednym z Energy Drinków. Teraz wyszło jeszcze, że ma najniższe wydobycie gazu w historii, sięgnęło 359 miliardów metrów sześciennych w 2023 roku, spadek o 13% rok do roku i o 30% do czasu sprzed inwazji. To wszystko pokazuje, że Gazprom jest największą ofiarą kryzysu energetycznego, który wywołał na życzenie Kremla. I dobrze mu tak, ale to nie koniec. 12 czerwca niemiecki Uniper ogłosił wynik arbitrażu w Sztokholmie w sporze z rosyjskim Gazpromem o to, że tenże rosyjski Gazprom przerwał dostawy gazu w 2022 roku, stosując różne preteksty, czy to płatności w rublach, czy to kontrsankcje za to, że doszło do wywłaszczenia Gazprom Germania w Niemczech. Niezależnie od tego, jeszcze przed wysadzeniem Nord Streamu 1 i Nord Streamu 2 Rosjanie zakręcili kurek i teraz arbitraż przyznał rację niemieckiemu Uniperowi i potwierdził, że Rosjanie mają zapłacić 13 miliardów euro rekompensat za przerwę dostaw gazu w 2022 roku. To ważny precedens. Ponadto pozwolił on zgodnie z prawem zatrzymać kontrakt Unipera z Rosjanami, który miał się ciągnąć aż do lat 30. XXI wieku. No i oznacza, że także inne podmioty będą mogły ubiegać się o odszkodowanie, bo przecież też Polakom został zakręcony gaz. pgnig wciąż nie uzyskał od Gazpromu odszkodowania. Przypadek Unipera jest precedensem dla Polaków. No ale problem polega na tym, że rosyjski sąd w Petersburgu w szeregu spraw uznał, że tylko rosyjska jurysdykcja obowiązuje Gazprom i nie może on się sądzić poza rosyjską jurysdykcją, na przykład w Sztokholmie. Takie orzeczenie rosyjskiego sądu zostało przyjęte pomimo faktu, że w kontraktach jest przewidziany arbitraż, na przykład w Sztokholmie. Takie są zapisy kontraktowe, mimo to sąd rosyjski wie lepiej. Oczywiście działa w interesie tegoż Gazpromu, żeby on nie musiał chodzić po sądach europejskich, w których przegrywa kolejne sprawy, bo nie jest dostawcą godnym zaufania. A największym przegranym tej sytuacji, poza oczywiście Gazpromem, który znika z Europy, jest też niemiecki Uniper. Warto przypomnieć, co to za firma. To jeden z partnerów finansowych projektu Nord Stream 2, czyli jedna z tych firm, które pożyczały pieniądze na gazociąg z Rosji do Niemiec, który miał w sposób oczywisty omijać Ukrainę, który zagrażał całej Europie Środkowo-Wschodniej i o którym Niemcy i inni zwolennicy tego przedsięwzięcia mówili, że to jest czysty biznes, zero polityki. Po 2022 roku, ze względu na kryzys energetyczny, inwazję Rosji na Ukrainę, chyba możemy w tej dyskusji powiedzieć, że jednak Nord Stream 2 był narzędziem politycznym, a naiwność firm takich jak Uniper, naiwność albo chciwość zemściła się na nas wszystkich właśnie przez to, że nie potrafiły powiedzieć sobie stop. I to dlatego niemiecki Uniper musi się bujać po sądach z rosyjskim Gazpromem. Te pieniądze być może zostaną kiedyś odzyskane, a jeśli tak, to jest to także szansa dla Polaków, którzy wciąż nie dostali pieniędzy za to, że Rosjanie zakręcili kurek z gazem wbrew kontraktom, wbrew cywilizowanym zasadom, bo Gazprom to nie jest dostawca godny zaufania i wiemy to już teraz dobrze. Trzecia informacja jest optymistyczna dla nas, dla świata wolnego, a bardzo zła dla Imperium Dziadów w Rosji, ponieważ Ministerstwo Gospodarki Kraju Krasnodarskiego w Rosji, takiego regionu na południu, podaje, że ataki dronów ukraińskich obniżyły przerób ropy w tamtejszych rafineriach o, uwaga, 27,5% ze względu na remonty, nieplanowane przestoje, Z drugiej strony przerób ropy w tych południowych regionach Rosji odpowiada za 25,5% aktywności gospodarczej w tym regionie. Więc Moskwa może sobie opowiadać różne rzeczy o tym, że dronopad ukraiński nic jej nie robi, że sobie świetnie radzi, że sektor ropy wyszedł z kryzysu paliwowego. To zależy gdzie. Być może w Moskwie tego nie widać, ale w dalekim kraju krasnodarskim mamy depresję naftową, mamy zjawisko, które potencjalnie może być zarzewiem konfliktów społecznych. Jeżeli nałożymy na to także problemy demograficzne Rosji, to jaka ludność zamieszkuje południe Rosji, szczególnie na Kaukazie, no to mamy mieszankę wybuchową. I nie mówię, że oczywiście jutro rozpadnie się Imperium Dziadów, ale to, co robi Ukraina, to jest skuteczne łatanie sankcji Zachodu tam, gdzie one nie działają. Jeżeli Zachód już w trzeci rok inwazji rosyjskiej nie jest w stanie niektórych sankcji efektywnie realizować, na tyle efektywnie, żebyśmy mogli powiedzieć, że one są w pełni działające, no to robi to dronopad Ukrainy. Trudno się dziwić Ukraińcom, sięgają po narzędzia, które mają w dyspozycji i idzie im bardzo dobrze, o czym świadczą dane z kraju krasnodarskiego. I tym optymistycznym akcentem kończę Energy Drink w tym tygodniu. Zapraszam do dyskusji o elektrykach z Chin, o tym, co robi Gazprom, no i o tym, jak idzie dronopad Ukrainy w Rosji. Następny Energy Drink już za tydzień. Zapraszam do śledzenia w mediach społecznościowych, na YouTubie, na WhatsAppie, wszędzie gdzie jestem, a już niebawem następny materiał. Do zobaczenia wkrótce.